Dzień dobry, Kocerka Krzysztof, jestem przedstawicielem firmy Carthago na Polskę, firma Dandis z Dzierżoniów. Znajdujemy się na targach w Düsseldorfie. Chciałem przedstawić Państwu kilka nowych modeli, które Carthago zaprezentowało dzisiaj na targach. Jeden z nich jest Chic C-Line, drugim E-Line i trzecim będzie S plus, to jest Carthago już powyżej trzech i pół tony, siedmiotonowe auto. Za mną stoi prezentowany E-Line. Jest to najnowszy, najnowszy model na dwa tysiące dwudziesty rok. Carthago powróciło do produkcji aut na bazie Mercedesa. Jest to auto z silnikiem dwa dwa, sto siedemdziesiąt siedem koni, skrzynia biegów dostępna automatyczna dziewięć biegów. Auto dostało nowy przód, nowy tył, dwa rodzaje mebli, jasny środek, jasne fronty i ciemniejszy. Obydwa, tak jak powiedziałem, nowe, nowe modele, nowe, nowe środki. Ponadto nowy grill, w końcu nowe lampy, stworzone tylko dla Carthago, full L E D, bardzo dobra widoczność w nocy. S plus również dostał, dostał nowy środek, nowy przód, nowe lampy, bardzo zbliżone do E-Line'a. Jeżeli chodzi o niższą półkę, C-Line, w C-Line możemy dostać też lampy L E D owe, ale tylko w wersji Superior. Natomiast pozostałe wersje Chic C-Line różnią się tylko przodem. Dostał nowy grill, nowe lampy L E D owe, ale pozostałe światła tak jak z tamtego roku. Ale mamy również w Chicu C-Line nowy tył, nowe meble, Modena, no, nowe meble, które nazywają się Modena, za dopłatą kosztują sześćset sześćdziesiąt euro. Jeżeli chodzi jeszcze o podwozie Fiata, które produkowany był do tej pory w Carthago, nowe silniki, sto czterdzieści koni, sto sześćdziesiąt koni, sto osiemdziesiąt koni, skrzynia biegów automatyczna, w pełni automat, nie tak jak w pozostałych wersjach, w poprzednich wersjach automat, tak, skrzynia biegów zwykła, zautomatyzowana. Tu już mamy skrzynię biegów taką prawdziwą, automatyczną, dziewięć biegów, podobnie jak w Mercedesie. Nie testowaliśmy jeszcze auta, ale z opowieści wiemy, że dość dobrze to pracuje, dobrze, dobrze funkcjonuje. Na tym, na tym tyle krótkiej odpowiedzi o nowościach Carthago. Zapraszamy na, na stoisko w Düsseldorfie. Mamy wystawionych około osiemdziesięciu aut. W, w hali obok mamy też wystawione Malibu. To są blaszaki, furgony. Tam jest też zaprezentowane nowe, nowe Malibu, wersja G T Gran Turismo z wyciętą półką, nowe meble, czarning. Zapraszamy.